Przede wszystkim gratuluję Karpatom e, trzech punktów i, i pewnego kroku w stronę baraży. E, naprawdę zasłużyli dzisiaj na zwycięstwo, wykorzystali swoje największe atuty. A my niestety nie, nie, nie skoncentrowaliśmy się na tym, co mamy robić i taki, a nie inny wynik. Dziękuję.
Co to powiedzieć? Nie, mogę powiedzieć tylko tyle, że wiedzieliśmy, że no jak jest to ważny mecz. Próbowaliśmy tutaj zawodników troszkę zdjąć presję, nie mówić o tym meczu za wiele, ale wiedzieliśmy, że to będzie jakiś tam istotny mecz, jeżeli chodzi o, o układ tabeli i bardzo nam zależało dzisiaj na, na zwycięstwie. Bardzo się cieszę, że zadziałało nasza dzisiaj każdy z nas, naszych napastników, bo każdy z nich strzelił bramkę, więc oby to był dobry prognostyk na, na przyszłość. No, tak jak już nieraz wspominałem, wiedzieliśmy, że przyjdzie nam się zmierzyć z bardzo dobrym przeciwnikiem i, i chcieliśmy zacząć dobrze tą wiosnę, a, ale nie spodziewaliśmy się, że uda nam się ją zacząć w takim, takim stylu. No, mam nadzieję, że teraz przez ten tydzień zejdziemy na ziemię, bo czeka nas bardzo ciężki mecz w Radzyniu i musimy kompletować, zbierać punkty dalej i starać się zbierać oczko do oczka.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przepraszam za mój głos, ale po meczu troszkę, troszkę sił zostawiłem na boisku. Nie zgodzę się, bohaterami jesteśmy wszyscy. Chciałbym podziękować całej drużynie za ambicje, za walkę. cztery jeden. Wynik wynikiem, ale było bardzo ciężko na boisku. Wiedzieliśmy, że jest grząskie boisko. Dlatego tu trener wspólnie z Bartoszem Madeją cały tydzień trenowaliśmy stałe fragmenty gry, które przyniosły skutek i, sku-, skutek i rezultat. Cieszymy się, ale spokojnie, to jest długa liga, trzynaście meczy jeszcze bodajże zostało, albo czternaście. Trzeba w każdym meczu walczyć o, o jak najwyższe cele, o, o trzy punkty w każdym kolejnym meczu i, i będzie dobrze. No, tak jak mówię, droga jest bardzo daleka. Fajnie, że wchodzi młodzież do naszego zespołu, wychowankowie Krosna, którzy pokazują na treningu wolę walki. Jest już paru chłopaków, którzy całą rundę grali, są młodzieżowcami, byli podporą drużyny, a nie uzupełnieniem. Także to, to cieszy. Jeszcze raz cieszymy się bardzo z trzech punktów, ale nie popadamy na pewno w szufladę tej ligi.
Zabrakło koncentracji w najważniejszych momentach. Uczulaliśmy praktycznie na każdej odprawie o stałych fragmentach gry wykonywanych przez Kamila. Uczulaliśmy na y, zamykanie stałych fragmentów gry przez Łukasza Zycha. Uczulaliśmy na wejście na krótki słupek Bartka Buczka. Niestety ludzie, którzy byli odpowiedzialni za y, Pilnowanie tych zawodników, no, popełnili błędy i skończyło się tak, że no, wracamy dzisiaj pokonani.
Co pan zawodnikom powiedział w szatni? No bo jednak jak wyszli na tą drugą połowę, to było widać taki zryw na początku.
No, powiedziałem, że nie mamy nic do stracenia. Czekaliśmy na to, żeby zdobyć kontaktową bramkę. W zamyśle był plan, żeby zagrać później też trzema obrońcami. No, w sumie samo się to zrealizowało, bo Konrad dostał żółtą kartkę, drugą Hus i musiał zejść z boiska. No, chcieliśmy zmniejszyć rozmiary tej porażki, walczyć o jak najlepszy wynik, nawet jeszcze w kontekście dwumeczu, no ale, ale, ale straciliśmy bramkę na cztery jeden i, i, i w dwumeczu jesteśmy również pokonani.
Trzy rzuty karne w meczu. Czy zdaniem pana wszystkie te decyzje arbitra o ich podyktowaniu były słuszne?
To znaczy, ja powiem, że sędzia był konsekwentny w tym, co robił. No, poza, poza pierwszym rzutem karnym, którego nam nie odgwizdał. Później za, za każdą rękę gwizdał rzut karny. No, nie wiem, to nie ma na czym się rozwodzić. No, uważam, że podjął decyzje takie, jakie podjął i, i tyle na ten temat.
Szymku, a twoje zdanie na ten temat, ponieważ Łukasz Zych zauważyłem, że złapał się za twarz przy, przy tej
Nie, no ręka Łukasza tak samo była i tak samo było to zblokowane jakieś tam uderzenie czy dośrodkowanie. Także no to jest tak, że jak sędzia podejmuje się jakiejś tam decyzji, to właśnie powinien być na boisku, tak jak trener wspomniał, konsekwentny i jeżeli za coś takiego cały czas gwiżdże, to powinien cały czas to samo gwizdać. Także, yy, także tutaj jakoś oprócz tej, ja nie widziałem tego pierwszego zdarzenia, ale wiem, że to była akcja po akcji, to, to ciężko mi to ocenić, yy, czy tam była ręka, czy nie była, ale poza pozostałe ręki tutaj jakiś tam podgwizdywał. Dla mnie troszkę niezrozumiałe jest, w ogóle ja tego chyba jakoś do końca nie, nigdy nie pojmę podejmowanie decyzji z żółtymi kartkami, bo yy, dotknięcie ręką, żółta kartka, zaraz to samo, nie ma tej żółtej kartki, Kamil skacze do głowy z łokciem uniesionym, jest żółta kartka, później bodajże Lisańczuk tak samo skacze, nie ma żółtej kartki. Dla mnie to są takie te decyzje niespójne za bardzo, ale no chyba tak już w piłce musi zostać, że to tak, żeby było później o czym gadać, no to nie do końca da się jakoś tutaj podjąć taką sprawiedliwą decyzję. Także no chyba tyle na ten temat.
Porażki Motoru i Stali teraz w pierwszej kolejce w lidze powodują, że rywalizacja rozstrzygnie się, chciałem zapytać właśnie trenera Szydełkę teraz między Karpatami a Resovią o pierwsze miejsce.
No właśnie tak, cały czas każdy zapomina o Resovii, że Resovia cały czas te, tak samo miała osiem punktów, że tak samo była tutaj na równi ze Stalą, osiem punktów straty, i że była na równi ze Stalą, każdy nikt tam nie wspominał o Resovii. Resovia się konsekwentnie e, uzbroiła, e, wzięła, zrobiła dwa bardzo dobre transfery, powchodziła tam młodzież e, z S M S-u i, i na pewno będzie to bardzo mocna drużyna na wiosnę, dlatego czy to będzie się tak rozegra, no ciężko mi powiedzieć, no. Wydaje mi się, że jest jeszcze na tyle meczy, że w tej lidze może się wszystko zdarzyć, bo taka jest prawda, że jak się wygrywa trzy mecze pod rząd, cztery mecze pod rząd, to zamienia się całkiem miejsce w tabeli, co zresztą pokazało się u nas to, nasza sytuacja na jesieni, gdzie po czterech meczach byliśmy gdzieś koło jedenastego miejsca, a później po, po jakiejś tam serii zwycięstw zaraz znaleźliśmy się na pierwszym yy, i stało się to bardzo szybko, więc yy, no na pewno ta liga nie jest jeszcze przesądzona i na pewno nie zamyka się do dwóch drużyn, bo, bo tutaj każdy z każdym będzie chciał jeszcze mocno powalczyć.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania trenerze? Jeśli nie, to serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Panowie, powodzenia.